Grzegorzów. Jako mistrz Grzegorz Mardyła, trener klubu Power Fight House Skawina w Krakowie, a jego rywalem jego uczeń Grzegorz Najder. 3 rundy po 2 minuty. Raczej będziemy mieli tutaj sparring między oboma panami. Zobaczymy, czy któryś z nich odpali nam się w tym pojedynku. Bardzo ciekawa postać, jeżeli chodzi o pana Grzegorza Mardyłę. To jest pięściarz, który walczył również w kickboxingu, walczył w formułach właśnie z low kickiem, walczył w formułach kopanych. 200 walk na jego koncie. No do Wasyla Łomaczenki jeszcze 100 brakuje, natomiast doświadczenie ogromne. Prowadzi treningi boksu, prowadzi treningi kickboxingu. Także jednym słowem zna się na rzeczy. Wiele walk stoczonych, na przykład z takich ciekawszych to walka chociażby na Mistrzostwach Polski K1 w Legnicy w 2015 roku, na której mierzył się z Maciejem Garbaczewskim, wówczas jednym z najlepszych zawodników low kicka oraz formuły K1, późniejszym mistrzem Polski zawodowym mistrzem Polski PZKB w formule K1. Walczył również z ciekawymi nazwiskami ze świata pięściarskiego, chociażby warto tutaj wspomnieć pana Sebastiana Rębeckiego i Ryszarda Lewickiego. Rywalizował w kategoriach 75 kg oraz w kategorii 71 kg. Zdobył m.in. złoty medal na Pucharze Polski K1 w wadze do 71 kg w dywizji seniorów, który miał miejsce w Ożarowie Mazowieckim. Jako pięściarz reprezentował TS Wisłę Kraków. Był mistrzem Małopolski seniorów w boksie w 2010 roku, a więc to doświadczenie, te lata spędzone jako zawodnik, jako trener, to jest rzecz bezcenna, rzecz, która się przydaje w codziennym życiu. Zresztą zobaczmy sami, czysty pojedynek, sędzia Maciej Bajtel nie musi interweniować, a Grzegorz Mardyła w swoim stylu gdzieś po sidestepie, bo to jego ulubiona akcja, punktuje swojego podopiecznego.
Koniec rundy pierwszej. Rundę drugą.
Komenda ring wolny i rozpoczynamy rundę drugą rywalizacji wewnątrz klubu Power Fight House Skawina. Grzegorz Mardyła w czerwonym narożniku, natomiast w niebieskim Grzegorz Najder, czyli trener oraz jego podopieczny. No i właśnie, podopieczny, może trochę o Grzegorzu Najderze. Jest to zawodnik, który ma na swoim koncie już kilka startów. Walczył m.in. w Międzynarodowym Grand Prix Małopolski w boksie. Było to we wrześniu 2019 roku, na którym zwyciężył niejednogłośną decyzją sędziów 2-1 z Adrianem Wardęgą. Walka się odbywała w kategorii 81 kg. Teraz widzimy, nieco przyspieszyła, więc tutaj panowie na szczęście postanowili też dolać oliwy do ognia i nie, że tak powiem, nie klepią się, nie pacają, a faktycznie jest to gdzieś sparring pięściarski przy reflektorach, przy kamerach. Wracając do Grześka Najdera, walczył również na Mistrzostwach Małopolski w boksie w 2021 roku. Tam przegrał w pierwszej walce z Dominikiem Sucheckim przez jednogłośną decyzję sędziów, a w sierpniu zeszłego roku brał udział w sparingach sędziowanych, które odbywały się w Krakowie. Tam walczył z Pawłem Białkiem. Świetnie ten lewy zamachowy w wykonaniu Grzegorza Mardyły doszedł celu. Tak jak już wspomniałem, Grzegorz Mardyła niezwykle doświadczony jako fighter, doświadczony również jako trener, bowiem w jego klubie przez jakiś czas trenowali naprawdę świetni zawodnicy, chociażby Rafał Kosiarski, który niedawno przecież wystąpił w turnieju na gali HFO, obecnie kickbokser zawodowy, ale sukcesy amatorskie odnosił również pod okiem pana Grzegorza, więc jakąś cegiełkę do sukcesu Rafała dołożył. Ostatnie sekundy rundy drugiej, jeszcze dobry lewy krzyżowy w wykonaniu Mardyły, na który prawym, krótkim takim lewym odpowiedział.
Koniec rundy drugiej.
Zapraszam na rundę trzecią.
Sędzia Bajtel daje znak, że ring musi pozostać wolny, a więc tylko dwaj zawodnicy i rozjemca tego starcia w ringu. Maciej Bajtel, jeden z najbardziej doświadczonych sędziów, w opinii wielu, jeden z najlepszych, a na pewno najprzystojniejszy sędzia w okręgu małopolskim i zdecydowanie najprzystojniejszy sędzia w powiecie nowosądeckim w gminie Muszyna. Także Maćku, będziesz odsłuchiwał, to będziesz wiedział, że wspomniałem o tym. Natomiast zamknięty w tej chwili przez Grzegorza Najdera, Grzegorz Mardyła. No i widać, że trener nieco został rozjuszony, postanawia dać lekcję swojemu zawodnikowi, ale ten drugi z kolei widzimy teraz trochę punktował swojego szkoleniowca. Te ciosy podbródkowe, krótkie podbródkowe dochodziły celu. Świetna teraz kombinacja. Ale te ciosy też no nie są bite z pełną siłą. Panowie, mimo że gdzieś tam nie do końca się oszczędzają, to też nie dają z siebie absolutnie 100%, ale zdecydowanie jest to pojedynek naprawdę na ciekawej intensywności, który fanom szermierki na pięści może się podobać. No i zobaczmy, czy będzie sidestep, jak to zwykle zwykły robić Grzegorz. Oj, potężny ten lewy krzyżowy doszedł do celu, trafił swoim prawym również Grzegorz Najder. Piękny prawy podbródkowy i zakończona akcja tym lewym zamachowym przez Mardyłę. Jeszcze jeden lewy krzyżowy, widzimy już gdzieś tam łapie to powietrze bardzo chciwie Grzegorz Najder, a Mardyła świeżutki cały czas na wysokim tempie. Jakby mógł jeszcze drugie rundy zrobić w ringu. Ciężki, ciężki oddech Grześka Najdera. 10 sekund do zakończenia rundy trzeciej i do końca całego pojedynku. Jest to walka pokazowa w boksie w kategorii 75 kg.
Koniec rundy trzeciej.
Grzegorz Mardyła i Grzegorz Najder, a więc trener i zawodnik Power Fight House Kraków Skawina zmierzyli się w ringu. No i zobaczymy walka jak się zakończy.
Szanowni Państwo, to była pokazowa walka w boksie, której promotorami byli Piotr Wróbel z Fabryki Sportu i VIP Security.
Zapraszamy zawodników do ogłoszenia werdyktu, a tutaj zapadł niewątpliwie jednogłośny remis. Wielkie brawa! Dziękujemy za wspaniałą walkę, walkę bokserską. Oczywiście chwila dla fotoreporterów. A ja, korzystając z chwili przerwy, zapraszam Państwa w imieniu organizatora do korzystania z bufetu, który został na dzisiaj przygotowany. Grzegorz Najder w narożniku niebieskim i Grzegorz Mardyła w narożniku czerwonym. Raz jeszcze podziękujmy panom brawami za tę wspaniałą pokazową walkę bokserską. Szanowni Państwo, to była czwarta walka karty wstępnej. Czas na krótką przerwę muzyczno-taneczną. Zapraszam do ringu nie fighterów, a tancerki Outside Crew z Nowego Sącza.